Kombinuj, dziewczyno, niespodzianki, kombinuj.
Seba chciał polać bułeczkę oliwą, ale ja powiedziałam, że będziemy bardziej fit, biorąc pod uwagę wielkość bułki.
Dwie szczypty soli, dwie szczypty pieprzu, dwie łyżki majonezu, jedna łyżeczka musztardy francuskiej. Do tego ładnie w kosteczkę pokrojony pomidorek. Razem z tym i posypiemy to na naszą pajdę.
Coś pięknego. Do zmywarki zaraz ciachnę.
A ta jest najlepsza, jak się nikt nie wtrąca.
Nie wtrąca ty.
Wtrąca! Samych smacznych dni! I który przez ukreskowany mówimy.
Po prostu tutaj pokażemy je i będziemy...
Jep! Dziubaski. Zobaczcie to. Zobaczcie to. O tak. I cóż możemy sobie życzyć?
Smacznego.
Samych smacznych dni!